No Ania, chapeau bas. Jak długo ty to robiłaś?
1,5 miesiąca, 2?
To krótko.
No ale całe dnie tu siedziałam.
No dobra, to co tutaj się zadziało? Szafki widzę malowane.
Tak, standardowo, malowane, przecierane, tak jak lubię najbardziej.
Stolik też.
Oczywiście marzyło mi się drewno, a ponieważ nie lubię niczego marnować, jak już coś jest, to wolę temu nadać drugie życie. Więc taki patent, wpadłam na pomysł i to jest oklejone deskami elewacyjnymi, elastycznymi. Wiedziałam, że najważniejsze są dla nas dwie rzeczy. To, żeby układ wnętrza nam pasował i to, żeby nigdzie nie przeciekała, no bo to jest najważniejsze w przyczepie.
Jak zaczęliśmy liczyć, ile jest miejsc do spania, okazało się, że spełnia nasze oczekiwania. Cena przyczepy zależy od tego, co chcemy z tą przyczepą robić, bądź czego nie chcemy z nią robić. Jeżeli chcemy kupić przyczepę, która ma być postawiona i chcemy w niej od razu mieszkać, no to ja myślę, że to jest taki przedział cenowy od 30 tysięcy w górę, tak? Natomiast jeżeli chcemy kupić przyczepę, którą chcemy zrobić, to myślę, że możemy zacząć śmiało od 8 tysięcy w górę i później własnym nakładem sił, pomysłów możemy zrobić taką przyczepę, która będzie spełniała nasze oczekiwania.
Myślę, że same dodatki, materiały, nie licząc mojej robocizny, to jest pewnie około 8 tysięcy złotych. Ta przyczepa jest naprawdę jedna chyba z większych, jakie funkcjonują na naszym polskim rynku, bo ona ma ponad 7 metrów długości. Czyli mamy tutaj ten salonik z podkową, którą można rozłożyć na łóżko i tutaj dwie osoby to tak spokojnie śpią, a nawet na upartego trzy by się zmieściły. Mamy taką środkową część, gdzie są łóżka piętrowe dla dzieci i mniejsze łóżko, które można zrobić również z tego stolika i foteli. No i jest sypialnia, gdzie jest normalne francuskie łóżko.
Jeżeli chcemy żyć na kempingu komfortowo, w fajnych warunkach, to oprócz przyczepy musimy dokupić jeszcze przedsionek. Tak? Przedsionek, de facto przedsionek to jest takie serce naszego tutaj miejsca na kempingu. W przyczepie tak naprawdę tylko śpimy.
Oczywiście nie składamy sami przedsionka czy podłogi, no bo to są rzeczy, które zostają tutaj. To przyjeżdża profesjonalna firma, która to składa, pakuje, potem to zimuje, tak żeby została sama przyczepa już do zostawienia na zimę na kempingu. Natomiast to wszystko, co jest w środku, no to musimy to jakoś ogarnąć. Część rzeczy wraca z nami do domu, część znajduje swoje miejsce w przyczepie na zimę.